Now you're changing my heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note.
On jest u siebie.
Co wy, kurwa? No to okej, no rozumiem. Ale liżecie dupsko, kurwa, jak nigdy.
Co ty powiedziałeś?
No przecież no kurde, no to jest zgodne ze wszystkim tym?
Liżą dupsko. To jest dla ciebie lizanie dupska? Wyznawanie wartości? Jest oddawanie szacunku?
Nie.
To zamknij mordę i mnie przeproś.
Nie. No próbuję.
Tak jak należy. Podaj mu nóż, Kenji sama.
O nie. Taki sposób.
Zapomniało się, co? Żebym się kurwa tego domagał.
Sumimasen!
No co ja no jo.
Sumimasen Hitogari-sama. A czy mogę o coś zapytać, zanim sobie odkroję, kurwa, palucha?
Śmiało.
A czy do tej pory nie wyglądało to tak, że to ktoś odkrajał, czy to się samemu robiło sobie?
Ja robiłem samemu.
Ty palca nie masz?
Lewego w lewej ręce.
No nie, kurwa, ale nie mogę. Nie.
Lewego w lewej ręce.
On jest na tyle ostry, że jak nacisnę, to on od razu odskoczy.
Jak chcesz, to mogę ci dać na tyle tempy, że będziesz się męczyć.
Jimpiera.
Tnij, tchórzu.
Wyobraź sobie, że niektórzy cięli sobie tępym Stanleyem. A teraz tnij.
Ja tchórzem.
No to na co czekasz?
Kurwa!
Dzięki na roki. Majda.
Kurwa!
Oj, oj, stataro. To nie jest kurwa tasak. Utnij to jak nożem do papieru. Tematejarze.
No.
<clears throat> Jobaj. Utnij to kurwa w końcu, bo się niecierpliwie. Benji, podaj mu chusteczkę.
Oj.
I zajmij się palcem. Nie usiądziesz z moimi ludźmi.
Ja słuchaj na razie, dobra.
No dawaj. No chodź, nie bój się.
Nakajima-sama.
Widzisz nas, my cię widzimy.
Włóż go tam, gdzie reszta.
Hai.
Polej mu Michio. Twardy to ty nie jesteś. Brzydzisz się krwi. Ten człowiek jest naszą rodziną. O.
Bye banzai. Bye banzai.
Banzai.
A wierzysz?
Co?
No wierzę.
Co się nas pytasz?
Czuję, że się zesrałem w spodnie, kurwa, to na razie jedyne, co czuję.
Pan Nakajima idzie.
Tata.
Tatę kupi.
Ustawcie się.
SMDS!
Witajcie, dzieci. Potrzebuję transportu.
Haj. Vivanit czeka.
Centrum Holownicze. Vivanit, haj. Mój ulubiony środek transportu jak na razie. Gdzie jedziesz?
Gdzie jedziesz, Isagi?
Na centrum meteorologiczne.
Holownicze!
A!
Hanabi jakiś.
Jakiś losowy parking, nie wiecie, o co chodzi.
Gdzieś przyjechaliśmy?
No to wy wybraliście lokalizację losowego parkingu w środku miasta.
Ej, to nie jest losowy parking, to jest parking piętrowy na Osace.
No to Parkingu piętrowego na Osace.
On ma też nazwę i uczucia!
Dobra, ale pomijając, na następny raz, no to trochę mniej.
Jedna ręka daje, druga zabiera.
Zamknij mordę.
Takie Przekazać?
Pójdę sprawdzić, czy tam mnie nie ma.
Magnesiki z wycieczki?
Kurwa, pizgnę w ucho, jak mówię w szeregu i nie frontem do mnie z biurka, to się ustawiacie na prawo. Lewe skosie, skurwysynie. Nie prawe. Się będziesz kurwa uczył. Dzień i noc, kurwa. Wstąp.
Nie ma, nie chcę. Słyszycie muzykę?
A pojawił się ten, pojawił się tam od razu Jojo, potem jak wyszliśmy. Powiedział, że jestem głupi.
Nie, no to fajnie.
Zajebiście, nie? Stwierdził fakt, kurwa.
Boli cię to?
Boli mnie.
A masz pan na chleb?
Tak?
Masz pan na chleb albo ryż?
Ryż, mieć ryż.
Ale wystarczająco masz?
A kto pyta?
Inwestor. Jesteśmy grupą inwestorską.
Ja słabo mówić angielski.
My mamy pieniądze, cash, money, zielone, my.
pieniądze, Pieniądze.
A ty możesz mieć.
Hej.
Ty móc mieć, tylko ty nam pomóc.
A ja wam pomóc.
Haj, twoja robota.
Everything legal.
Jak pomóc?
Wasza ticha masu. My mamy pieniądze.
Ja, Maibatsu, Dealership and Service. Znasz? Kojarzysz?
Ja słyszeć, ja słyszeć.
O, hi. Ja kierownik. I my potrzebować części z Japan.
Kierownik.
Też będziesz chodzić jak książę.
Jeżeli uważasz, że twoja praca nie jest dobrze doceniona twoją wypłatą, to pracuj dla nas.
Pracować dla was? Ale to ja podpisać
No zapytaj, czego nie
Nie
kontrakt, ja
wiem.
rozumiesz.
podpisać papiera.
Nigdzie się nie będziesz musiał zwalniać. Z niczego się nie ruszasz.
I I słuchaj, ty podpisać papiera i co? I ty płacić podatek, i ci zabierać pieniądze państwo. Aj?
Ja płacić.
No właśnie. Ty płacić, a nie dostawać. No tak się nie powinno za pracę, aj?
Nie powinno.
No właśnie.
Uznajmy, że praca z nami to będzie twoja premia bonusowa.
Moja bonus?
Tak, bonus.
Na święta?
O, święta.
Chciałbyś pewnie czwórkę dzieci wykarmić, kupić jednemu piłkę, drugiemu buty.
Chciałby, chciałby.
O, też tak myślę.
Chciałby, chciałby.
I tutaj właśnie przychodzimy do ciebie z tą okazją, jedyną w twoim życiu. Możliwe, że nigdy więcej ona się nie powtórzy. Ale to od ciebie zależy, czy ją wykorzystasz.
Mi się wydaje, że powinniśmy znaleźć innego operatora żurawia.
Myślisz? Też tak mi się wydaje, że on taki
A.
Nie, ja chcieć pieniądz, ja chcieć pieniądz.
nie...
Co ja mam zrobić? Powiedz mi, co ja mam zrobić, żeby zapłacić, żeby ty zapłacić?
Jak przypłynie taki statek z logiem na kontenerze Maibatsu.
No, czy... Bardzo, no.
A? Ty wykonasz telefon wtedy.
I co wtedy?
I powiadomisz, że ten statek już jest.
Ja wykonam telefon.
A wtedy my przyjedziemy.
Aha.
Ty weźmiesz kontener żurawiem, przeładujesz do nas. I tak zarobisz swoją premię. Tyle.
A to na pewno być bezpiecznie?
Proste jak kiwanie.
A co ma być niebezpieczne?
Oczywiście, BHP jak tylko chcesz.
Przeładunek kontenera.
Kask, kamizelkę ogarniemy, buty z metalowymi czubkami będzie.
Aha. No dobra, ale ja mieć w dom stacjonar.
Jeszcze catering. Catering.
Bez problemu. To jak
To puścisz nam kurwa gołębia
Stacjonar może być.
przyjedziesz do domu.
pocztowego.
To ja zadzwonić.
Hi, hi.
To ja uciekać do pracy, bo ja się muszę iść.
Pewnie, pewnie. Nie ma sprawy. Pracuj ciężko, pamiętaj, praca czyni wolnym.
Haj.
Ja iść. My kontakt, my w dotyku.
Tak, w dotyku.
W dotyku.
Wy się trzymać.
Trzymaj się.
Siema.
No, elegancko. Czyli tutaj.
Dobry, dobry to było kawa.
O, podwózka.
Go! Go, Kenji, uda ci się zadanie! Go! Go, dasz radę, dasz radę!
Odejdź, odejdź, odejdź. Nie.